Witam, oto dzisiaj wymieniamy żarówkę w Fiacie Ducato z dwutysięcznego roku. Zobaczmy, jak robi to nasz mechanik, specjalizujący się w rozkręcaniu Fiatów Ducato. Oczywiście żarówka U V Stop daje radę. Zobaczmy, jak to pięknie wygląda. Test żarówki był przeprowadzony, przeprowadzimy go jeszcze raz na oczach widzów. Zobaczmy, jakie to niezwykle proste. Wystarczy odkręcić trzydzieści śrubek i już mamy lampę wymienioną.
Zapomniałeś o zdjęciu chłodnicy.
Tak, zdjęcie chłodnicy, intercooler, wszystko musi być rozkręcone. Przy okazji przegub i wymiana turbiny nie zaszkodzi. Zobaczmy profesjonalny schowek na śrubki. Tutaj właśnie w Ducato się znajduje. Przepraszam, który, to, który rok Ducato?
dwa tysiące drugi.
dwa tysiące drugi, tak. Zobaczmy.
Zobaczmy na sprawne ręce naszego mechanika.
Tak, zobaczmy. Jakie to jest niezwykle proste. Śrubki oczywiście nowe, założone. Oj, oj, coś się nie chce wkręcić. Zobaczmy ręce, które leczy. I następny test żarówki Orle Oko.
Nawet jak
To się zjebło.
Żarówka, która kosztowała dziesięć złotych, tak? Dobrze mówię?
Tak, dziesięć złotych.
Porównajmy ją do żarówki Philipsa. Już, ją, już wam ją pokazuję. To jest żarówka spalona. Ale zobaczcie, jaka jest twarda. Będzie boom? Nie będzie boom. Twarda. Ja wiem, dlaczego ona nie wybuchła, bo jest spęknięta od góry. I gazu już tam nie ma. Wynik ocencie sami. Czy żarówka Orle Oko daje radę? Wynik zostawiam do waszej coś tam, tak? A zobaczmy, jak to jest niezwykle proste. Jeszcze raz. Wystarczy jeden śrubokręt, trzydzieści śrubek i żarówkę mamy wymienioną. I około trzydzieści minut. Prawda, przed każdym załadunkiem możemy sobie taką żarówkę wymienić. Jeżeli mamy trzydzieści minut.
Jeden śrubokręt.
I jeden śrubokręt, dokładnie tak.
Plus dziesiątkę.
Klucz, o, klucz dziesiątka. To jest bardzo, bardzo profesjonalny sprzęt. Wysokiej jakości oczywiście. Nie każdego na taki sprzęt stać.
Zobaczmy, niezwykle prosta rzecz. I teraz zobaczmy. Przepraszam, czy mogę prosić o test yy, żarówki? Czy mógłby pan zapalić żarówkę? Znaczy światła.
Poczekaj.
Zobaczmy, jakie niezwykle proste jest pierdolnięcie klapą. O, właśnie.
Aż szpachla odeszła z lewej strony.
Tak, szpachla odeszła z lewej strony.
Zapalić światła, zapalić światła.
Przepraszam, bo nie mam miejsca na karcie pamięci, także bardzo bym prosił o szybsze jakieś, kurde, włączenie tych świateł. Zobaczmy profesjonalne schowki u prawdziwego mechanika, jak to mniej więcej wygląda. Wygląda to mniej więcej tak. Także wszystko ma swoje miejsce. Bo no kurwa, zapal te światło, bo już mi zaraz bateria padnie. Zobaczmy, wszystko ma swoje miejsce, nawet ręcznik. Tak, idziemy z przodu zobaczyć, jak świecą żarówki Orleok czy Sokola, nie wiem. Zobaczmy. Hmm. Czy widzicie różnicę <laughs> między zwykłą żarówką H siedem a żarówką wymienioną przez nas Orleok? Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu.